Siema, musiałem wyskoczyć na świeże powietrze, troszeczkę się zrelaksować. Jestem od roku czasu w Polsce. No i po raz pierwszy podniesiono mi tak adrenalinę po powrocie do kraju, że musiałem wyskoczyć, zaczerpnąć świeżego powietrza. Po prostu mnie rozsadza od środka. Chętnie bym to ujął w inne słowa, ale poleciałyby tutaj takie bluzgi, że chyba kanał by mi zblokowali, a ten filmik na pewno nie nadawałby się do publikacji. To, że w Niemczech cały czas zdarzają się w urzędach jakieś pomyłki, to nic nowego. Nieraz wam o tym wspominałem. A propos mojego auta, ubezpieczenie od dwóch miesięcy przez niemieckie H D I nie zostało jeszcze dokończone. Dzwoniłem tam chyba piętnaście razy, cały czas zapewniają, że tym razem już będzie to zrobione, do dzisiaj nic. Wczoraj dzwoniłem ponownie do Niemiec. Myślałem, że takie rzeczy dzieją się tylko w Niemczech. Po powrocie do Polski część swoich pieniędzy wrzuciłem na różne lokaty, na dobre procenty. Tak, wiem, Nygus pieniędzy w banku się nie trzyma, trzeba gdzieś inwestować. Dobrze o tym wiem, ale póki co przyjechałem zobaczyć, jak mi tutaj będzie. Nie wiem, gdzie się zatrzymam, czy będę w Skarżysku, czy może wyjadę do dużego miasta, czy może gdzieś za jakiś czas mi się odmieni, może gdzieś wyjadę znowu za granicę. Jeżeli już, to raczej nie Niemcy, może Kambodża, jak Jarek z Londynu. W każdym bądź razie pokończyły mi się pewne lokaty. Przerzuciłem pieniądze do innych banków, wiadomo jak to teraz w Polsce jest. Na nowe środki dają lepsze procenty, co uważam za kompletną bzdurę, ponieważ jeżeli mają w banku twoje pieniądze zamiast trzymać klienta, to oni kombinują, żeby ludzie odchodzili, pieniądze przenosili, żeby wracali. Po prostu robią sami sobie pod górkę. Ale mniejsza z tym, przeniosłem środki do innego banku na krótki okres czasu, trzy miesiące na dobry procent. Właśnie skończyła się lokata, okres trzech miesięcy. Idę do banku sprawdzić, czy odsetki pojawiły się na moim koncie. Słuchajcie, babeczka w banku zagląda, mówi: no tak, narosło panu tutaj pięćset coś złotych.
Mówię, ale jak pięćset złotych zawierałem na siedem procent na okres trzech miesięcy, to jest o wiele za mało. Tutaj powinno być dużo więcej. Nie będę tutaj dokładnie mówił, ile powinno mi procentów urosnąć, ale naprawdę sporo więcej. Przegląda to wszystko, mówi do mnie, no ale proszę pana, tutaj urosło tylko niecałe sześćset złotych, gdzie pan to lokował? Mówię, przecież u pani. Pani mi otwierała te lokaty. Przeniosłem pieniądze z innego banku nie po to, żeby mi od takiej kwoty urosło jedynie sześćset złotych. Niech sobie pani ze mnie żartów nie robi. No na tyle głupi to ja nie jestem, bo mogłem zostać w tamtym banku i pomimo tego, że odsetki spadły, mogłem mieć sporo więcej niż w tej chwili tutaj mi u was urosło. Proszę zobaczyć, co się tutaj stało. Słuchajcie, zaczęła grzebać w tym systemie. Okazuje się, że zaistniała jakaś pomyłka. No i zostało to wrzucone tylko na jakąś tam bieżącą lokatę, ponieważ mam tam też rachunek bankowy, z którego dokonuję wszystkich płatności. No i zaistniała jakaś pomyłka. Mówię, i co teraz, proszę panią? Teraz będziemy pisać reklamację. Ona nie wie, jak do tego doszło, ale słuchajcie, w momencie, kiedy zawierałem te lokaty, mam tam kilka lokat w tej chwili. Na większość mam potwierdzenie. Pamiętam dokładnie, że pytałem, czemu na to nie ma potwierdzenia, ponieważ to jest jakieś konto z boku rachunku oszczędnościowego i na to się potwierdzenia nie daje. Mówię, ale ja bym chciał mieć jakiś dokument, że to zawarłem. No to w systemie komputerowym, tam gdzie pan się loguje na stronę, wszystko powinno być, że pan tą kwotę posiada. No i słuchajcie, wyszedł z tego niezły bałagan. Dzisiaj przy mnie napisała reklamację. Mówi, przeważnie reklamacje są uwzględniane, trwa to do miesiąca. Mówię, dobrze, a jeżeli nie przejdzie ta reklamacja, bo wiadomo, że niechętnie pieniądze banki rozdają, to co wtedy? No to wtedy napiszemy jeszcze jedną reklamację, no i ja potwierdzę, że to zaistniało z mojej winy. No słuchajcie, łapy mi opadły. Reklamacja została napisana.
Jestem ciekaw, jaki będzie tego finał. Mają niby na rozpatrzenie miesiąc czasu. I teraz nie wiem, czyja jest to wina, czy wina systemu komputerowego coś nie weszło, czy wina tej babeczki, która otwierała mi te rachunki, te lokaty. W każdym bądź razie mogę być parę ładnych groszy w plecy przez ich niedopatrzenie. Nygus, na wszystko bierze się papier. Powtarzam, pytałem, czy dostanę na ten rachunek też jakieś potwierdzenie. Nie, bo to nie jest lokata, to jest jakieś tam trzymiesięczne z oprocentowaniem siedem na nowe środki, coś i to tylko ma pan na swojej stronie w komputerze, gdzie pan się loguje i tam będzie pan widział, że te pieniądze się znajdują. Pieniądze wszystkie są na koncie, ale być może od sporej sumki stracę odsetki. Jeżeli ktoś z Was miał podobną sytuację, piszcie w komentarzach, jak to załatwiliście. No na ten moment nie pozostaje mi nic innego niż czekać. No, pierwsze grube rozczarowanie od roku czasu po powrocie do Polski. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Piszcie komentarze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nic mi się nie stanie, z głodu nie umrę, ale nie po to to robiłem, żeby być w plecy.